Proszę Państwa, ruszymy teraz sprawę żywej paginy i numeracji przypisów, która ma być dla każdego rozdziału, w naszym przypadku dla każdej przygody, zaczynać się od jedynki. Więc tak, mam przygody, no widać, że to nie jest do końca sformatowane tak, jak być powinno, mam przygodę. I teraz tak, pierwsza rzecz, która tyczy się, jeżeli chcę dokonywać zmiany związane z numeracją, z przypisami, z żywą paginą, to zawsze muszę stosować, słuchajcie, jakby takie wydzielone bloki tekstu. Wydzielone obszary nazywają się sekcjami. W związku z tym ja muszę zastosować, no sekcją może być strona, sekcją może być element mniejszy, a stroną może być sto stron, a może być, rozumiemy, tak? Gdzie sekcję robimy? Najprościej sekcję jest zrobić z panelu strony. Sekcja obrazuje się trójkącikiem. To już jest wprowadzona jedna sekcja. Teraz, e, ja tą sekcję nie wiem, czy mam chyba źle mam w ogóle, bo powinienem sobie tą sekcję zrobić tu. No to nic, no to niech to będzie sekcja tam jakaś pierwsza. Więc teraz prawy przycisk myszy i zobaczcie tutaj opcję numerowania i sekcji. I teraz zauważcie, że w tym miejscu mam początek jakiejś nowej sekcji. Rozpocznij numerację od, ale ja nie chcę, bo ja chcę, żeby była numerowana. I zwróćcie jeszcze uwagę na jedną rzecz. Na razie zajmiemy się tylko sekcjami. Znacznik podrozdziału. Numeracja stron, przedrostek sekcji. Takie rzeczy mam tutaj jeszcze do zrobienia. To zwracam na to uwagę. OK, pojawi się nowy trójkącik. Teraz kontrol F, znajdę przygodę drugą. Przygoda druga. Przygoda pierwsza. Przygoda. Gdybym miał ostylowane o te tytuły rozdziałów, to bym mógł sobie znajdować po stylu, bo to ma swój własny styl. Przygoda P I R Sz. Także zdecydowanie pewnie by mi szybciej było znaleźć, ale czy to nie wiem, czy to jest ta przygoda, ale załóżmy, że to jest ta przygoda. Więc co ja teraz robię? Po pierwsze, ta przygoda, ona gdzieś jest tutaj, załóżmy, że to jest tu. Ona musi się rozpocząć od nowej strony. Jak to zrobić? Albo pamiętam skrót kontrol I, numeryczny Enter Kuba, albo tekst wstaw znak podziału, znak łamania. Mogę mieć kolumnę, mogę mieć ramkę, czyli w ramce dokonam już podział. Mogę mieć podział strony, strony nieparzystej, parzystej, koniec akapitu i ja chcę podzielić stronę. Czyli wymuszanie nowej strony jest kontrol i numeryczny Enter. No i zobaczcie, mi przebuduje to oczywiście. No tutaj nie mam tak za fajnie, ale ja no tylko, tylko, tylko tyle przypomnę, żeby styl dobrze zadziałał, to ja muszę zrobić tak. I pewnie tam mam gdzieś te style dla akapitu, ale nie mam pewno stylu dla Zrobionego tego, no to o, teraz dopiero mi zadziała odstęp przed. I tak to trzeba zrobić po prostu. No i dobrze, żeby nam się to później ładnie widziało, no to właśnie jest tutaj, tak? Klikam tu, prawy i sekcja, albo pewno w obiekcie gdzieś będą również e, sekcje, albo w tekście. Ale nie, w układzie pewno, słuchajcie. No bo to jest bardziej układ. Widzicie gdzieś tutaj sekcję?
Czwarty od dołu.
O, to właśnie tu, dziękuję. Tak, albo prawy jest łatwiej. Co robimy? Na razie nic, automatyczna numeracja, wstawiam sekcję. Jest trójkącik? Jest. Ile mam sekcji? Jedną, drugą, trzecią. I teraz. Ee, jeśli ja chcę, a już pewnie mam tak zrobione, bo zobaczcie, że tu mi przypis już skoczył na jeden, to mam zrobione sekcje, mam zrobione bloki. To teraz poszczególne elementy, to znaczy zajmować się chcę przypisem. No to jeżeli nie widzę tam, a nie widziałem w prawym albo tutaj, żeby sobie przypomnieć układ, sekcja, nie widzę tutaj nic o przypisach, no to kojarzymy, spróbuję zrobić tak, że będę miał opcję przypisu dolnego i tutaj spróbuję coś znaleźć na ten temat. I teraz zobaczcie. Normalnie to jest wyłączone. Wznawiaj numerację co? Strona jest bez sensu. Co strony widzące, no może czasem trzeba. Może by to było w jakimś tym czasopiśmie, ale my chcemy co sekcję. I teraz w numeracji jest to, że ja w przypisach chcę, żeby one były w nawiasie kwadratowym. Mogę wybrać inne znaki. Albo wpisać je po prostu. Co jeszcze? Wiemy o tym, że jaki ma mieć w tekście, jak numer przypisu i jak na dole ma to być zrobione i separatorem jest znak tabulatora. Więc popatrzcie, to jest wszystko w przypisach dolnych. Więc jeżeli ja mam zaznaczoną tę opcję i wybrane sekcje, to tutaj natychmiast, tu, jak przejdę do przy, przygody tej, którą miałem na górze zdefiniowanej, bo zrobiłem tam sekcję, to tu będzie od jednego, tak? I tam jest, widać, że to działa. No dobrze, a teraz żywa pagina jeszcze. O co chodzi w żywej paginacji? W żywej paginacji chodzi o to, w ogóle paginacja to jest wstawienie numeru strony. Ale żywa pagina to jest jeszcze wzbogacona o to, że w zależności od na przykład tytułu rozdziału dodaję sobie do numeru strony jeszcze tytuł rozdziału.
W związku z tym spróbujmy to zrobić. Ja to zrobię teraz, kochani, prosto, powiedziałbym prostacko. Sami popatrzycie, że jest to niezbyt dobry sposób przy dokumencie, który ma pewnie z dwieście ileś tam stron. A tutaj jest dwieście szesnaście stron, dwieście piętnaście. Dlaczego? No bo zobaczcie. Jeśli ja zrobię to w najbardziej toporny sposób, chcę wstawić cokolwiek w InDesignie, robię pole tekstowe. No to zrób sobie pole tekstowe. Oczywiście tu żeśmy powinni fajnie sobie zrobić jakieś, ile będziemy chcieli mieć odstępu. No i właśnie znowu, no i znowu, jeżeli ja to zrobię tak, to pewnie gdzieś tam może to dziać się bardzo różnie. Myriad Pro, yy, rozmiar myślę, że powinien być taki, aha, ale ja tego nie zmieniłem, chociaż nie, dwanaście na trzynaście chyba pierwotny był. Co teraz tutaj chcę zrobić? Wstawić numer strony. No ale ja chcę, żeby to robił InDesign automatycznie, bo na tym polega paginacja. Więc w tekście, więc muszę wstawić znak specjalny, a w zasadzie znacznik. Gdzie ten znacznik specjalny może być? W dolnej części. Specjalny e, e, znacznik i zobaczcie, bieżący numer strony. No super, wstawił mi już. Spacja, bo ja chcę, żeby był od, od, odświetlony taką linią pionowo, pionową i tu się powinien pojawić tytuł, tytuł rozdziału. No właśnie. I teraz, słuchajcie, jest to tak, że ten tytuł rozdziału ja powinienem mieć ostylowany. To jest pierwsze. I teraz, no na razie wyjdę z tego. Co robię? Muszę znowu coś tutaj tak wstawić, żeby on czy sczytywał mi znacznik rozdziału. No i właśnie, jest coś takiego, jak wchodzę w pole tekstowe, w tekst i słuchajcie, w znakach specjalnych jest i uwaga, uwaga, bo, bo mnie się zdarzyło, że się naciąłem na to. W symbolach. Popatrzcie, znak wypunktowania, copyright, wielokropek, akapit, R K, ale popatrzcie, jest też symbol podrozdziału. Uwaga, wstawię to. To jest paragraf. Ale teraz to mi nie napisało tutaj przygoda wstępna. Tekst, bo to nie chodzi o symbol, czyli o glif inaczej. Symbol to jest glif, glif, rysunek, nie? Chodzi mi o znacznik. Jaki? Czy bieżącej, następnej, poprzedniej? Nie, znacznik podrozdziału. On wstawił ten znacznik podrozdziału, ale nic się nie stało. Dlaczego? Bo teraz zobaczcie, co trzeba zrobić jeszcze. kontrol S, może zapiszę ten dokument.
Teraz wracamy do sekcji młodzieży, czyli coś, co związane jest z układem. Tym razem prawy przycisk może wybiorę. Prawy. Opcja sekcji i numeracji. Zobaczcie, młodzież. Mam tutaj, zwracałem Wam na to uwagę. Zrób znacz, zrób tutaj znacznik podrozdziału. Ma być wstawiony. W znacznik podrozdziału, a on jest tu wstawiony, wstawi się coś, co tutaj napiszę. A ja napiszę, no nie skopiowałem sobie, więc napiszę przygoda wstępna. I proszę teraz zobaczcie, jak ja zatwierdzę to, co się stało. To usuwam, o, on mi tutaj to zrobił. Czyli ktoś powie, no nie jest to w pełni automatyczne. No można by za pomocą zmiennych to zautomatyzować, ale nie o to chodzi. Bo teraz popatrzcie, dlaczego to jest, powiedziałem, najbardziej sztubacki sposób? No bo tutaj znowu rób to ręcznie. Gdzie by to było zatem lepiej zdecydowanie zrobić? To, co ja tutaj teraz zrobiłem.
Na stronie wzorcowej.
Na stronach wzorcowych pięknie to mówicie. Słuchajcie, więc jak to powiedzieliście, to ja zamykam.